Dzień dobry Państwu. Dzisiaj udusimy warzywa z fasolą. Tutaj mamy marchewka, seler, cebula, papryka, oliwki.
I co tam jeszcze sięgasz mi tutaj?
Sięgam po trzy kolory fasoli. W puszce kupiłam, żeby było szybko. Czarna, czerwona i biała. I tutaj por. Zaczynamy od pokrojenia pora w kostkę.
I mam nadzieję do tego garka idzie, tak?
Tak, to jest taka... Można w głębokim garku zrobić, znaczy w takim głębokim, nie płytkim, szerokim, tylko żeby nie przywierało, dać kilka łyżek oleju. Ja dałam tam 3-4 łyżki oleju i pora kroimy w kostkę.
O, olej jest, nie wiedziałem. I się bawię. No to krój, krój. Jeszcze cebulka jest skrojona w kostkę i się nie zorientowałem i bym nie nakręcił. Tak?
Tak, w kostkę. Nie taką drobną, znowu.
Czerwona. W kostkę grubo.
Cebulę z porem stawiamy na gaz i podsmażamy do zeszklenia na wolnym gazie. W tym czasie pokroimy w kostkę pozostałe warzywa.
To też?
Tak, tak.
Mhm. Zaczynamy od pora. No oczywiście od selera, no. Kolej na marchewkę, która jest trochę gorsza do krojenia, tak?
No, niedobrze się kroić, to się dobrze nie kroi marchewki.
Twardsza. Mhm. Już część pokrojona. Kosteczkę. Wzdłuż i później w poprzek. Ciach, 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 ciach. Czas przyszedł na paprykę. Dwie widzę tutaj papryki.
Tak.
Usuwamy gniazda nasienne. Tak?
Każdy tej papryki sobie da jak zechce. Można też jedną paprykę tylko dać. Też kroimy ją w kostkę.
Wzdłuż i w poprzek. Czas przyszedł na paprykę. Ładna taka. Już mamy tyle pokrojonego.
Cebula z porem jest zeszklona, dodajemy pozostałe warzywa i też smażymy.
I do miękkości, czy co?
Nie, nie, na razie podsmażymy je.
Później podlejemy wodą.
Będziemy dusić.
Tak. W tym czasie przekrajwujemy nasze oliwki. Na pół może być, wystarczy.
A ile tych oliwek?
Oliwek to też wedle uznania.
Zwolnij co?
Tutaj mam pół słoiczka przecieru pomidorowego. To dodaję, tylko że słyszałam gdzieś, że ponoć jak się podsmaży go osobno troszeczkę, to ma lepszy smak niż od razu do duszenia, dlatego z brzegu patelni czy garnka daję. Tak. Zwiększam trochę gaz i tu podsmażam z brzegu.
A później na całość.
Tak, a później zmieszamy, dolejemy wody i będziemy już dusić. Podsmażone są już zeszklone ładnie warzywka. Dolejemy trochę wody. Tak niedużo, tyle żeby wchłonęły te warzywa tą wodę, o. Tak żeby no nie bardzo pływały, no nie jest to ponad z warzywami.
Tylko w środku warzyw, tak?
I przykryjemy pokrywką i będziemy dusić. Aha, teraz może dodamy przyprawę.
Czego? Jako?
Tutaj mam przyprawę do potraw z fasoli.
Cało?
No pół torebki na razie nasypałam.
Ciekawe, jak to będzie smakowało.
Odrobina majeranku.
Tu jest chyba ten majeranek. I jeszcze widzę, jakaś papryczka się tam szykuje.
Tak. Tak, i papryczkę pokroję.
Widzę.
Papryczkę chili można pokroić, jeżeli się nie ma, no to dać pieprzu cayenne, chili, po prostu w proszku.
Nie jestem za tym, bo to jest ostre.
Ale tak, żeby nie za dużo, ja daję pół papryczki.
Uważajcie na to.
Bardzo ostry to jest. Tutaj mamy trzy kolory fasoli, już wyłożyłam na półmisek.
Ciemna, czerwona, biała.
Warzywa są miękkie, dodajemy tą fasolę do warzyw.
To ile one się dusiły? Krótko.
Bardzo krótko, bardzo krótko.
Trzeba to przemieszać.
Tylko dodamy jeszcze jarzynkę, ja dam na razie łyżkę. To trzeba do smaku próbować.
Dobre. I co, to już wszystko?
No i się to chwilkę jeszcze pogotuje, podusi, zaraz, a już dorzucimy oliweczki.
Oliweczki.
Jeszcze takie 10 minut podduszenia i będzie gotowe. Tylko trzeba doprawić oczywiście zawsze, jak każdą potrawę do smaku, popróbować.
I to razem z, ja myślę, z pieczywem można spróbować jakby tak trochę więcej sosiku zrobić z ryżem.
No.
Zaraz tutaj mam przecier taki.
No, samo i też. Oj, musi.
Dodamy jeszcze trochę wody. Ja przepłukałam słoiczek z przecieru pomidorowego. Tutaj mam łyżeczkę z koncentratu, też z niej ściągnę. I jeszcze takie 5-10 minut niech się podusi. I spróbujemy wtedy smak. Dolałam troszkę wody, żeby było rzadsze do ryżu na przykład, bo gdyby z chlebem to może być gęściejsze. No i pięknie kolorowo wygląda nasza mieszanka warzyw.
Pyszne.
Jest pyszna rzeczywiście, smacznego.
Próbowałem. Może być do ryżu albo tak. Ale dobre.